A więc cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Fruziaczek i witam was dzisiaj w odcinku, w którym chciałbym wam przedstawić, jak mieć ponad piętnaście tysięcy F P S w Minecraft, więc widzimy się po intrze, strzała.
After all I've said, please don't forget. All my friends are heathens, take it slow.
Okej, a więc jesteśmy już po intrze i tak o. Pierwsze, co potrzebujemy, jest to modyfikacja LabyMod, z którą pobieracie sobie z linku, który macie w opisie. Pobieracie na komputer, przerzucacie najlepiej na pulpit. Kolejną rzeczą jest odpalenie Minecrafta. Widzicie, mi się to musi wszystko ładnie ułożyć, więc to się nam ładnie rozpakowuje. I musimy utworzyć profil jeden kropka osiem. A więc czekajmy, jak to się nam zrobi. Już dwadzieścia mega. Chwilkę trzeba zaczekać, ale to wiecie, potem będzie zawsze szybciej. Więc czekamy, czekamy. Już trzydzieści, jeszcze osiem megabajtów. Jeszcze trzy, dwa, no i jeden megabajt i mamy. A więc odpala nam się Minecraft. Już. Aha. Jeszcze raz, dobra. Widzimy się, jak to się ogarnie. Ok, a więc jesteśmy już po tej króciutkiej dla was przerwie. Minecraft mi się włączył. Klikamy zaloguj się. Wchodzimy w sobie w opcję uruchamiania. Dodajemy sobie, napiszmy sobie coś. I klikamy trzysta jeden kropka osiem. Tak jak widzimy, wejdźmy tu w LabyModa i jeden kropka osiem kropka osiem, więc widzicie, potrzebuję jeden kropka osiem kropka osiem, rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Pamiętajcie, czym mniejsze oko, oko, okno Minecrafta, tym macie więcej F P S-ów, więc to wam też pomaga. Więc jak gracie na full screenie, musicie się pogodzić z tym, że będziecie mieć tych F P S-ów troszkę mniej. Ale okej, Minecraft nam się już odpala. A więc odpalił nam się czysty Minecraft bez niczego, jest to czysty Minecraft jeden osiem kropka osiem. Wyłączamy go, odpalamy naszego LabyModa, dajemy next i wybieramy teraz modyfikację, jaką chcemy, żeby nam dodało. Ja wybiorę sobie Optifine'a. Tu macie różne modyfikacje, które na przykład do P V P pomagają, takie jak no, World Edit i tym podobne. Klikamy next, ja daję install i OK. I to już mi się pobiera ładnie.
I zostało zainstalowane, więc teraz odpalam ponownie Minecrafta. I teraz będziemy wybierać, jak widzicie, cyk, klikamy opcję uruchamiania, dodaj, klikniemy sobie X T D D na przykład, hehe. I wybieramy sobie LabyMod jeden kropka osiem kropka osiem. Klikamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, dajemy zapisz aktualności, odpalamy LabyMod X D D, odpalamy i tak. Wszystko nam się ładnie wczytuje, od razu Minecraft szybko ładnie śmiga. I jak widzimy, tak tutaj mamy w rogu troszkę de-, y, deweloperów pokazanych, na górze LabyMod. Wejdźmy na singla, dajmy create new world, new world, creative, super flat i damy create new world. I zobaczymy, ile będzie F P S-ów. A więc jesteśmy na świecie i klikamy guzik F trzy i mamy około tysiąca F P S-ów tylko. Widzicie? tysiąc F P S-ów. Nie jest to dużo. Ale teraz się pobawmy Unlimited. I jak już widzicie, mamy trzy i pół tysiąca F P S-ów. Patrząc się w górę, możemy nawet sześć tysięcy, cztery i pół. Ok, a więc jesteśmy już, jak widzicie, teraz mamy napisane, ile mamy F P S-ów w rogu. Jak widzicie, jest to pięć tysięcy, dziewięć tysięcy, dziewięć i pół tysiąca, trzynaście tysięcy, czternaście, prawie ko-, koło piętnastu tysięcy. Jak widzicie, jest to na moim komputerze piętnaście tysięcy już nam przebiło raz. Jest to bardzo fajne, chociaż pomaga to na wielu serwerach. Ja z tego modu korzystam na serwerach angielskich i tutaj wam pokażę, gdzie ja to zrobiłem. Patrzcie, show F P S, możecie show address I P i wam jak klikacie sobie escape, nie pokazuję, ale klikamy jeszcze raz i macie boss bar, show ping, żeby wasz ping pokazywało, kills, ile zabiliście osób, data, możemy sobie wszystko powłączać i widzicie, wszystko wam teraz piszę, tutaj jest z rogu, biom jaki biom, czas, data, koordynaty wasze i wszystko ładnie, fajnie wygląda. A więc co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jest to fajna rzecz dla osób, które mają słabsze komputery. No więc co, jeszcze raz dzięki. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i do zobaczenia. Siemano, siemano.
We can, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate.